Siemka, także dzisiaj kolejny filmik, tym razem jest to selfie tag. Już dawno żadnych tagów nie było, także stwierdziłam, że wreszcie nadszedł czas, żeby coś takiego nagrać. Dajcie znać, czy takie filmiki na moim kanale Wam się podobają, oczywiście piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej, czy chcecie mniej, czy w ogóle nie chcecie. Bo jakby takie są chyba tylko 2 czy 3 filmiki na moim kanale na parę dziesiąt, także tutaj akurat jakby nie mam świadomości, że Wam się coś podoba, czy nie podoba, jeżeli chodzi o tego typu filmiki. Także dobra, pytanie jest 10 i zaczynamy. Pierwsze pytanie, jaka jest Twoja najlepsza cecha fizyczna? Myślę, że włosy. Włosy zdecydowanie, jeżeli chodzi właśnie o mój wygląd, to najbardziej lubię włosy. Dużo osób mi właśnie mówi, pisze, że mam piękne włosy, że mam grube włosy, że one są cudowne, że mam fajny, wyjątkowy kolor i tak dalej. Bo mam, że mam świadomość tego i jakby sama te włosy uwielbiam i naprawdę uważam, że kolor jest unikatowy i za to w sumie je cenię. Są naprawdę fajne i nie muszę używać jakoś, wiecie, tych dużo odżywek, nie odżywek, są naprawdę same w sobie takie zdrowe. Także myślę, że zdecydowanie włosy, aczkolwiek grube włosy niekoniecznie zawsze są praktyczne. Także tutaj to zapamiętajcie, że jeżeli chcecie mieć grube włosy, to niekoniecznie zawsze będziecie je za to lubić, że są takie grube. Czasami jak najbardziej, ale czasami po prostu nienawidzę ich za to i jeszcze mi się strasznie puszą do tego. Także są zalety, ale są i też wady. Gdybyś mógł odwiedzić jakiekolwiek miejsce na ziemi, to gdzie byś pojechał i dlaczego? Myślę, że zdecydowanie byłyby to Stany Zjednoczone. Ja bardzo, bardzo chciałabym wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Jeżeli nie na stałe, żeby tam po prostu zamieszkać, to chociażby, żeby zwiedzić tam parę miast. Ogólnie jakoś, no, nie wiem, nigdy tam nie byłam, także jest to zdecydowanie moje największe, największe chyba takie moje marzenie. Obecnie bynajmniej z takich, wiecie, do spełnienia. No i w sumie nie mam tutaj takiego uzasadnienia. Chcę jechać tam, bo chcę, bo jest to jakby moje marzenie, ale nie mam takiego, o, bo chcę tam jechać na koncert, to tam chcę jechać. Albo chcę tam jechać, bo chcę zobaczyć konkretną budowlę, konkretne muzeum, czy tak dalej. Nie mam po prostu takiego uzasadnienia. Także tutaj będzie pół na pół, nie do końca odpowiedziałam na to pytanie. Co potrzebujesz, żeby poczuć się lepiej, gdy jesteś chory? Myślę, że zdecydowanie herbata i dobra książka. Ja uwielbiam książki, uwielbiam czytać książki, oczywiście te wszystkie interesujące, jeżeli ktoś mi nie narzuca, że mam to przeczytać w takim, takim terminie. Także książka i herbata to wszystko, co potrzebne mi do szczęścia, kiedy jestem chora.
Jaką jedną poradę dałbyś młodzieży i dlaczego? W sumie takie trochę głupie pytanie dla mnie, bo ja w sumie jestem młodzieżą, ale jeżeli chodzi o to, to zdecydowanie, żeby byli sobą, żeby nikogo nie udawali, bo jakby właśnie denerwuje mnie to w rówieśnikach i właśnie też w osobach starszych lub nawet młodszych, że właśnie nikt nie sobą i wszyscy tak jakby, no nie wszyscy, no ale nie czarujmy się, większość młodzieży, większość nastolatków próbuje przypodobać się innym, to niekoniecznie jest fajne. Mi bynajmniej się to bardzo, bardzo nie podoba, także bycie sobą i tyle. Jak myślisz, jakim zwierzęciem mógłbyś być w swoim poprzednim wcieleniu? Chyba psem, jakby jest to taki przyjaciel człowieka, zależy też na jakiego właściciela i człowieka się trafi, ale myślę, że jak najbardziej psem mogłabym być. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, co byś zmienił? Jeżeli chodzi o moje życie, to nie zmieniłabym nic. W kwestiach YouTube'a na pewno, na pewno nigdy bym nic nie zmieniła. Jestem zadowolona z mojego życia, z tego, że prowadzę kanał na YouTubie, że jakby zaczęłam to robić, tak, i w sumie tego bym na pewno, na pewno nigdy nie zmieniła. Jeżeli chodzi o takie ogólne wydarzenia i ogólnie tak to takie pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to w sumie, żeby tyle ludzi nie zginęło podczas tych wszystkich wojen, podczas Holokaustu, to jeżeli miałabym taką możliwość i jakbym, to bym zmieniła. Ale jeżeli chodzi o moje prywatne życie, to jak najbardziej nic bym nie zmieniała. Mam świetną klasę, mam świetną przyjaciółkę, mam świetną rodzinę, mam świetnych widzów na YouTubie, także jestem zadowolona z tego. Co robisz dla rozrywki w weekendy? Jeżeli chodzi o taką moją rozrywkę w weekendy, to jak najbardziej jest to nagrywanie filmików na YouTubie. Jest taka, wiecie, moja rozrywka. No i nie tak spędzam weekendy, czasami spotykam się ze znajomymi, ale to naprawdę rzadko, bo jakby w tym wszystkim nie mam czasu też tak bardzo. W sumie od poniedziałku do piątku mam dzień w dzień jakieś tam zajęcia, dużo mega nauki, także jakby w tą sobotę chcę poświęcić na takie odpoczywanie i nagrywanie tych filmików. Jakby teraz niektórzy powią, że jakby nagrywanie to jest taka bardziej praca, ale dla mnie samo nagrywanie jest dosyć przyjemną sprawą i jakby to mnie tak, to jest takie moje odpoczywanie. Także moja rozrywka to jest oglądanie programów tych wszystkich, Nagrywanie filmików i po prostu odrabianie lekcji. To dla mnie rozrywką nie jest, ale to też robię w weekendy. Dobra, i pytanie ósme. Co denerwuje Cię w miejscu, gdzie pracujesz? Może ja odpowiem na to pytanie pod kątem szkoły, ponieważ ja nie pracuję, chociaż można by nawet powiedzieć, że YouTube jest taką moją pracą, w cudzysłowie oczywiście. Ale jeżeli chodzi o szkołę i zmienię, zdeformuję trochę to pytanie, denerwuje mnie w ludziach strasznie i to mnie strasznie, strasznie irytuje, że większość tak naprawdę jest takich, że robią wszystko, żeby uprzykrzyć ci życie. Jeżeli masz jakąś swoją pasję, nie wiem, jeździsz na koniach, nie wiem, uwielbiasz malować, rysować, uwielbiasz nagrywać filmiki na YouTube, tak jak na przykład ja, to większość osób albo ci zazdrości, albo próbuje się przypodobać innym. O, zobaczcie, jestem fajna, śmieję się z niej, zakumplujcie się ze mną, będziemy się śmiać z innych. Naprawdę to mnie bardzo, bardzo irytuje i uważam, że to jest dosyć niekulturalne i to jest brak szacunku wobec innych osób, które mają tą swoją pasję i które robią jednak coś w tym swoim życiu, a ta osoba siedzi na swoich 4 literach i potrafi tylko wszystkich krytykować. Także to mnie naprawdę irytuje, nawet teraz widzicie, jakie emocje są. Ale aczkolwiek nie przejmuję się tym, jeżeli właśnie ktoś tam w szkole mnie zaczepia, bo dużo mam takich sytuacji naprawdę, dzień w dzień. Także to mnie po prostu nie rusza, ale irytuje mnie to. Zwłaszcza jeżeli ktoś na przykład śmieje się na przykład z kogoś innego. Zwłaszcza też tak miałam teraz w gimnazjum. Też właśnie chłopacy tam, nie wiem z której klasy, się właśnie śmiali też z jednego chłopaka. Także to też mi się bardzo, bardzo nie podobało. Tak wiecie, po prostu wszystko dla beki, dla beki, jestem fajny, cool, o, i tak dalej. Także już dziewiąte, przedostatnie pytanie. Nie mogę żyć bez telefonu. Znaczy, telefonu to akurat jest uzupełnienie tego pytania. Ponieważ jakby na telefonie mam aplikację do sprawdzenia komentarzy, mam pocztę, żeby się z wami porozumiewać. Oczywiście pamiętajcie, że wszystkie linki są w opisie. Instagrama mam tutaj również, w telefonie mam Snapchata, na którego was serdecznie zapraszam. Kolorowa osoba 7, oczywiście cyfrą. Także tutaj jakby telefon służy mi takiego komunikowania się ze światem. Człowiek nie jestem uzależniona od telefonu, bo potrafiłabym jak najbardziej przetrwać bez telefonu. Ale no wiadomo, jednak to jest takie coś, co codziennie używam i co jest mi po prostu niezbędne, taki mój must have życiowy. No i ostatnie, jakbyś mógł mieć jedną supermoc w swoim życiu, to jaka by to była supermoc?
Byłaby to chyba moc, żeby móc przeteleportować się do przyszłości i jakby poprawić, jakby zapobiec niektórym wydarzeniom, które w tej przyszłości miałyby miejsce. Lub tam, wiecie, podpatrzeć jakieś tam triki technologiczne, potem przypisać to sobie. No nie, <laughs> no, wiecie, o co chodzi. Po prostu, żeby móc do przyszłości. Jestem bardzo ciekawa, jaka będzie przyszłość. I jakby teraz mamy inne spojrzenie na przyszłość, a kiedyś będzie inne spojrzenie na przeszłość w przyszłości. Także jestem bardzo ciekawa, jaka będzie przyszłość świata. Także myślę, że to byłaby moja supermoc. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Trochę długi wyszedł, ale mam nadzieję, że nie jesteście źli za to. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmiku. Subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!